Witajcie! Dzisiaj będzie gadżet, który najbardziej zainteresuje osoby, które posiadają własne auto i które też czasami lubią się wybrać w trasę. Będzie to tablet od Navitela z wbudowaną nawigacją G P S T pięćset pięć Pro. Co to jest, jak działa, co można z tym zrobić i tak dalej, dowiecie się tego w dzisiejszym filmie. Natomiast ceny produktów Navitela macie jakby co w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Na początek garść szczegółów technicznych. Navitel T pięćset pięć Pro to taki dość standardowy tablet. Mamy moduł G P S Androida w wersji dziewięć zero, czterordzeniowy procesor, jeden gigabajt pamięci operacyjnej i szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej, obsługę sieci trzy G. Czyli do tego tabletu możemy także dołożyć kartę SIM, dzięki czemu będzie działał też jako urządzenie mobilne jak telefon. Wyświetlacz to siedmiocalowy I P S o rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset. I jeśli właśnie zamontujemy kartę SIM, mamy dostęp do dodatkowych funkcji, chociażby informacji o korkach. I mamy całkiem sporo map, ponieważ w sumie jest to czterdzieści siedem krajów. Tutaj macie te wszystkie kraje wyszczególnione i są też oczywiście darmowe dożywotnie aktualizacje map trzy razy do roku. No i co do łączności tabletu, no to mamy wszystkie możliwości, czyli jest i Wi-Fi w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca, mamy sieć komórkową dwa G i trzy G, Bluetooth, funkcję Dual SIM oraz mini jacka. Pojemność baterii taka dość standardowa, ponieważ jest to dwa tysiące osiemset miliamperogodzin. W zależności od tego, jak bardzo intensywnie używamy tego tabletu, to wystarcza to od kilku do kilkunastu godzin pracy. Czy jakiejś rewelacji nie ma, po prostu trzeba go często doładowywać, jeśli dużo po prostu z niego korzystamy. No dobrze, podstawowe informacje są już znane. Zobaczcie, co mamy w zestawie. Wszystko spakowane jest w elegancki kartonik, jest ładowarka samochodowa. To prawda nie jest ten kabel jakiś długi, bo ma około metra. Następnie mamy kabel U S B, mikro U S B do ładowania samego tabletu. Jest też przejściówka do gniazdka, żeby sobie po prostu szybciej to ładować. No i mamy też uchwyt na szybę i mocowanie do samego tabletu. Jak to działa, pokażę Wam za chwilkę w aucie. Mamy też kartę gwarancyjną oraz instrukcję. No, natomiast co do tego tabletu, cudów się tutaj nie należy spodziewać. Jest to taki bardzo podstawowy tablet. jeden gigabajt pamięci operacyjnej, szesnaście gigabajtów przestrzeni dyskowej, standardowa bateria, no i chociażby te aparaty. Taki naprawdę bardzo, bardzo podstawowy tablecik, który tak naprawdę nie jest dużo większy od telefonu, ale jeśli biorąc pod uwagę, że to jest nawigacja, no to jest całkiem spory. Od tyłu wygląda to tak. Mamy gniazdo do ładowania, mini jacka oraz aparat i diodę. Mamy także tutaj tą zdejmowaną klapkę na, na kartę pamięci na Dual SIM. Jest głośniczek, tak więc sam tablet wygląda tak bardzo zwyczajnie. Też mamy głośnik, obiektyw przedni aparatu, jeden przycisk zasilający i przycisk ciszej, głośniej. To jest po prostu wszystko. Odblokowujemy go sobie standardowo. Jak sobie włączymy ten tablet, to na stronie głównej mamy już właśnie zainstalowane skróty do aplikacji Nawigator.
Razem zawsze dojedziemy do celu.
No i mamy komunikaty głosowe oczywiście, tak więc aplikacje mamy wgrane. Mamy także podstawowe aplikacje Google, czyli chociażby YouTube, Gmaila i te wszystkie podstawowe aplikacje, sklep Play. No i co jest lepszego w takim tablecie niż w takiej klasycznej nawigacji? W klasycznej nawigacji, jak skończymy trasę, nawigacja zostaje w aucie, a ten tablet możemy zabrać sobie na przykład do jakiegoś pokoju hotelowego, jak jesteśmy na wyjeździe i sobie poglądać Netflixa na jednak nieco większym ekranie niż na telefonie. Zastosowań oczywiście jest więcej, natomiast nie jest to aż tak mocny tablet, żeby jakieś bardziej wymagające graficznie gry tutaj działały płynnie. No dobrze, co prawda to urządzenie głównie ma nas dowieźć do celu, ale funkcje multimedialne też możemy troszeczkę sprawdzić. Zobaczycie przykładowe gry. Na początek Angry Birds dwa. Prędkość wczytywania czy nawet instalacji tych gier nie jest powalająca, trzeba swoje odczekać. No, w Angry Birds niestety nie pogramy. Za długo to wszystko trwa, nic się nie dzieje. Dobrze, może się uda z drugą grą Beach Buggy Racing. Zobaczmy. Dobra, tutaj chyba tragedii aż takiej nie będzie. Tak więc, jak mówiłem, w bardziej wymagające gry sobie tutaj nie pogracie, raczej bardziej w proste gry. Działa tutaj całkiem nieźle. Powiem Wam, że ta płynność jest w zupełności wystarczająca, żeby sobie pograć w taką prostą, ale dość przyjemną gierkę. No dobra, mamy przetestowane, że niektóre gry działają całkiem fajnie. Ok, jestem już w pojeździe dowodzenia i będę mocował ten tablet na uchwycie. Pierwszy element mocujący już jest na szybie. Jeśli sobie poluzujemy, możemy go jeszcze wyginać w zakresie góra-dół. A jak słyszycie, taki dość mocny klik to powoduje. A tutaj możemy sobie go też obracać w pionie lub w poziomie, jak tam nam wygodniej będzie. Dobra, to skręcimy. Mocujemy teraz ten element w bardzo prosty sposób. Wystarczy to przeciągnąć w dół i się blokuje. Teraz ustawiamy sobie tak, jak chcemy, żeby było bardziej w naszą stronę. Myślę, że będzie ok. No i na dole mamy tutaj wycięcie, więc przyciskamy do dołu. Spróbuję to zrobić jedną ręką. Jeśli się uda, to <laughs> znaczy, że jest to bardzo prosta rzecz. Ok, udało się jedną ręką. Nie było większego problemu. Wystarczy przytrzymać i tutaj odgiąć ten klips. Jak to zahaczy, no to już mamy tablet zabezpieczony na miejscu. No i cóż, siedem cali, więc naprawdę spory ekran. No jako że jest to tablet, nie musimy się spieszyć z podłączaniem ładowarki, ponieważ nawet jak włączymy nawigację, to kilka godzin powinien wytrzymać. Oczywiście dobrze w trasie go sobie zasilić jednak, a reszta już wygląda tak samo jak we wszystkich praktycznie urządzeniach Navitela, jakie widzieliście, czy jest to taki zewnętrzny G P S z dedykowanym systemem operacyjnym, czy jest to aplikacja nawigator, tak jak w tej chwili. Możemy w bardzo prosty sposób sobie wyszukiwać.
Możemy także wbijać alternatywne trasy. Jeśli chodzi o samą aplikację Navitel Navigator, to jest bardzo prosta. Mamy ikony u góry, wiadomości, dźwięki, możemy sprawdzić sobie satelity. Tak więc wiemy wszystkie przydatne informacje. Mamy poziom baterii dziewięćdziesiąt siedem procent w tej chwili. Możliwość przełączania widoku z dwa D na trzy D. Oczywiście przybliżanie, oddalanie, zaznaczanie jakiegoś zdarzenia. Urządzenie także podaje nam kolejne dwa manewry, aktualną prędkość, ograniczenia prędkości, czas podróży, odległość i szacowaną godzinę przyjazdu. Tak więc pod tym względem nie mam nic do zarzucenia. Oczywiście możecie sobie tą nawigację zamocować w takim miejscu, żeby ocie nie zasłaniała widoczności, a też żeby dobrze i wyraźnie widzieć ten, no jakby nie było, duży wyświetlacz. Mam tutaj w Dodge'u akurat dość głęboki ten kokpit, więc mogę sobie to zupełnie tam przy końcu szyby zamocować prawdopodobnie, zaraz to sprawdzę. No zobaczcie, bez problemu urządzenie jest w takim miejscu, że kompletnie nie zasłaniam jakkolwiek widoczności, jakbym tutaj jadąc w trasę, a jednocześnie ja tutaj z mojej pozycji wygodnej za kierownicą bardzo dobrze i wyraźnie widzę wszystko, co jest wyświetlane. Natomiast jeśli mamy to w takim miejscu, że mamy jeszcze sporo przestrzeni, można sobie ten tablet jakby co obrócić w pion. A jeśli taki tryb będzie bardziej wygodny, no to czemu nie? Tak więc mocowanie jest ok, tablet ma wyraźny i bardzo duży ekran, także wystarczającą jasność, taką podstawową, jeśli chodzi o te tanie tablety, natomiast wystarcza. I jeszcze odrobina praktyki, czyli materiały nagrane podczas jazdy. Na wstępie wybaczcie nieco roztrzęsiony obraz, ale filmowane było z ręki. Tak jak wspomniałem Wam wcześniej, wyświetlacz jest duży i czytelny. Widzimy podane ograniczenie prędkości, widzimy także kolejne manewry oraz wyraźnie widać, gdzie należy skręcić. W przypadku celowego wybrania innej trasy niż była wyznaczona poprzez nawigację, tak jak widać tutaj, urządzenie już po chwili zaproponowało alternatywny dojazd do wyznaczonego miejsca. Przekroczenie dopuszczalnej na danym terenie prędkości zostało zasygnalizowane dźwiękiem oraz podkreśleniem na czerwono prędkości na wyświetlaczu urządzenia. No dobrze, czas podsumować. W dzisiejszych czasach myślę, że jeśli chodzi o podróżowanie, to możemy się podzielić na dwa typy kierowców. No może jeszcze taki trzeci typ, który jeździ bez nawigacji, ewentualnie z tradycyjną mapą. Natomiast jeśli chodzi o nawigację G P S, jak wiemy, mamy bardzo praktyczny serwis jak Google Maps, gdzie możemy sobie wbić jakąkolwiek trasę i nasz smartfon dowiezie nas do celu. Natomiast nie każdy lubi z tej aplikacji korzystać. Jeśli ktoś woli bardziej tradycyjną nawigację, To właśnie Navitel jest jedną z takich marek, które w tym temacie mają na rynku mocną pozycję. Natomiast tutaj mamy troszeczkę taką hybrydę, ponieważ nie jest to taka pełnoprawna nawigacja, a po prostu urządzenie multimedialne, czyli tablet, który ma swój moduł G P S, ale działa w oparciu o aplikację Navitel Navigator. Czyli generalnie możecie sobie wziąć jakikolwiek tablet swój, jeśli macie, zakupić licencję programu Navitel Navigator i sobie zrobić takie coś na własną rękę. Natomiast tutaj jakby nie było, mamy oczywiste plusy w postaci wszelkich niezbędnych mocowań, uchwytów, kabli zasilających i wszystko w tym tablecie jest już wgrane i skonfigurowane, także włączacie tablet i możecie wbijać trasę i jechać. I także tą aplikację Navitel Navigator macie tutaj bezterminowo, czyli po prostu tak długo jak korzystacie z tego tabletu, ta nawigacja Wam działa, a jeśli byście to zrobili na własną rękę, na swój tablet, to kupujecie sobie na przykład na dwanaście miesięcy i potem trzeba ponownie płacić, przedłużać. Cena tego urządzenia nie jest zaporowa, a myślę, że jest dość ciekawe i wielofunkcyjne. Mamy też slot na kartę SIM, więc można tego też używać jako telefonu, czy po prostu jako przenośnego internetu. Jeśli zainstalujecie kartę z L T E, no to nie ma w tym żadnego problemu. Natomiast pamiętajcie, że to są takie opcjonalne rzeczy i kartę SIM, i kartę pamięci, inne takie rzeczy trzeba sobie po prostu dokupić. Co w zestawie macie, to widzieliście. Tak więc urządzenie funkcjonalne, nieprzedrożone, natomiast czy nawigacja w takiej wersji do Was przemawia, to już każdy niech sobie odpowie sam. Jakby co, Navitel w ofercie posiada też takie klasyczne nawigacje, też kilka testów było u mnie na kanale, tak więc jakby co sobie sprawdźcie. Zbliżając się do końca, jeśli ten film Wam się podobał, możecie wspomóc mój kanał w trzech prostych krokach: zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i po prostu oglądać kolejne moje filmy, za co będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!